Cześć kochani, chcę Wam dzisiaj pokazać, jak wykonać e, taki dół e, plażowy. Ostatnio pokazywałam Wam e, top, czyli górę. E, zostawiam Wam link w, na dole w opisie do filmu, żebyście mogli sobie zobaczyć, e, jak wygląda góra oraz e, możecie też skorzystać z tamtego filmu instruktażowego i zrobić sobie górę. Tak wygląda dół. Bardzo fajnie się prezentuje, muszę to szczerze powiedzieć, że bardzo mi się podoba. To są moje pierwsze takie majteczki zrobione na szydełku i bardzo mi się one podobają. Mam nadzieję, że Wam również. Mają tutaj taki mały wzorek, czyli takie dziureczki. One są specjalnie zrobione, ponieważ ten top, ta góra również ma takie dziureczki, żeby wszystko fajnie pasowało. No więc co? Zapraszam Was na film. Słuchajcie, żeby wykonać e, tak, takie majteczki, ja zużyłam e, tę włóczkę, jest to Muskat od Dropsa. Znacie już tę włóczkę, ponieważ ja ją bardzo często używam. Jest to sto procent bawełny i teraz bardzo ważna sprawa, to nie jest włóczka, która jest odpowiednia, to nie jest odpowiednia włóczka do wykonywania tego typu rzeczy. Znaczy, do wykonywania tego typu rzeczy jest odpowiednia, ale nie są to rzeczy z tej włóczki zrobione, nie są to rzeczy odpowiednie do wchodzenia do wody, do kąpania się i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie, aby włóczka była odpowiednia, to polecam Wam przejście do jakiejś pasmanterii i tam pani e, taka jakaś miła siedząca na pewno Wam poradzi, jaka to włóczka powinna być. Ta nie jest odpowiednia, ale może są osoby, które właśnie e, nie kąpią się, nie wchodzą do wody, no to wtedy jakby nie ma problemu. To jest ta włóczka i tutaj producent sobie zaleca, żeby użyć szydełka w rozmiarze cztery milimetry i ja właśnie takiego szydełka zużyłam. Dodatkowo jeszcze użyłam mm, igły dziewiarskiej, żeby pochować niteczki, które mi później wystawały. No i to wszystko, co tak naprawdę potrzebujecie. Powiem Wam jeszcze tyle, że na takie majteczki, na taki dół zeszło mi półtora motka tej włóczki. Dobra, no więc zaczynamy. Naszą robótkę rozpoczynamy od magicznego kółeczka. Magiczne kółeczko robimy w taki, w taki sposób, że tą końcówkę tutaj z tyłu, tą tutaj końcóweczkę przekładamy tutaj z tyłu i łapiemy palcami. Powstaje nam pętelka i przez tą pętelkę właśnie tą końcówkę przeciągamy. Wkładamy szydełko i zaciągamy. Zrobimy teraz osiem oczek łańcuszka. Łańcuszek robimy w taki sposób, że zawijamy nitkę wokół szydełka i przeciągamy właśnie przez to oczko, które nam tu powstało. I mamy kolejne.
Kolejny. I takich oczek robimy siedem. Kiedy mamy już siedem, siedem oczek naszego łańcuszka, robimy jedno oczko do góry i będziemy robić półsłupki. Będziemy się wbijać teraz tutaj w to drugie oczko, czyli tu mamy pierwsze, później mamy drugie. Wkłuwamy się w to oczko, przeciągamy nitkę. Mamy dwa oczka na szydełku i przeciągamy nitkę przez te dwa oczka. Teraz wkłuwamy się w kolejne oczko, przeciągamy nitkę, mamy dwa oczka na szydełku i przeciągamy nitkę przez dwa oczka. Wkłuwamy się w kolejne oczko, przeciągamy nitkę i przeciągamy nitkę przez dwa oczka. Tak powstają nasze półsłupki i w taki sposób robimy te nasze półsłupki do końca tutaj tego naszego rzędu. Dobra. Tak to u mnie wygląda. I teraz będziemy robić kolejny rząd, czyli robimy oczko do góry, przekręcamy robótkę i wkłuwamy się tutaj, zobaczcie, w to oczko, ale zobaczcie, na górze mamy taki łańcuszek i my się wbijamy w tą pierwszą nitkę tutaj tego łańcuszka i robimy półsłupek. Tutaj zobaczcie, mamy łańcuszek taki i my się wkuwamy tutaj w tę nitkę górną i robimy półsłupek w ten sposób. I tak pracujemy, e, słuchajcie, przez osiem rzędów, czyli jak będziemy mieli osiem, osiem rzędów, to później powiem Wam, co dalej. Teraz, żeby rozpocząć kolejny rząd, robimy to samo, co wcześniej, czyli oczko do góry, przekręcamy naszą robótkę i wkuwamy się w pierwsze tutaj oczko i robimy dalej. osiem rzędów. Dobra, zobaczcie, ja już mam osiem rzędów. Będę rozpoczynać teraz mój rząd dziewiąty, czyli robię oczko do góry i teraz zaczniemy e, powiększać. Powiększamy w ten sposób, że wkłuwamy się tak jak wcześniej w to pierwsze oczko i w tym momencie robimy znowu półsłupek w tym samym oczku. I teraz jedziemy sobie do końca naszego rzędu.
Do końca naszego rzędu. Tu jest ostatnie moje oczko tego rzędu i wykonuję w nim również dwa półsłupki. Czyli w pierwszym i w ostatnim oczku robimy po dwa półsłupki. Znowu zmieniamy stronę i robimy dokładnie to samo. W pierwszym oczku robimy dwa półsłupki i w ostatnim również robimy dwa półsłupki. I tak będziemy pracować przez parę rzędów. W każdym rzędzie teraz dodajemy te dwa oczka na początku i na końcu rzędu. Zobaczcie, ja się już zbliżam do końca rzędu. Dokładnie teraz. I też robię dwa oczka tutaj. Tak to wygląda. I tak teraz będziemy powiększać przez parę rzędów. Zobaczcie, ja powiększałam tutaj teraz przez osiem rzędów. Razem mam, słuchajcie, siedemnaście rzędów licząc od dołu i mam dwadzieścia cztery słupki tutaj na górze. Generalnie powiększać będziemy cały czas, jednak teraz będziemy robić słupki, a nie półsłupki, czyli robimy dwa oczka do góry zamiast jednego. I teraz najpierw zawijamy nitkę wokół szydełka i wkłuwamy się znowu w to pierwsze oczko, tak jak wcześniej, przeciągamy nitkę i tym razem mamy trzy oczka na szydełku. Przeciągamy nitkę przez dwa pierwsze i przez dwa kolejne. I znowu zawijamy nitkę i wkłuwamy się znowu w to samo oczko, ponieważ powiększamy. Mamy trzy oczka na szydełku, przeciągamy przez dwa pierwsze i przez dwa kolejne. I znowu robimy nasz wzór, znaczy te, te nasze, nazwijmy to majteczki. Robimy sobie teraz słupkami do samego końca i tak samo cały czas powiększamy, czyli to ostatnie oczko również powiększymy tak jak wcześniej. Zobaczcie, tak to u mnie wygląda. I teraz znowu robimy dwa oczka do góry, ponieważ już teraz będziemy pracować z słupkami. Będziemy teraz robić taki nasz malutki wzorek, czyli te dziureczki tutaj na zewnątrz. I robimy to w taki sposób, że na razie powiększamy sobie tutaj tą naszą robótkę.
Czyli dwa oczka w jednym, dwa słupki w jednym oczku. I robimy jeszcze jeden słupek. I teraz robimy właśnie ten nasz mały wzorek, czyli oczko do góry. Pomijamy jedno oczko, a wkłuwamy się w kolejne. W ten sposób powstanie nam taka przestrzeń i my sobie jedziemy dalej do końca naszego rzędu i na końcu pokażę Wam, jak to zrobić z tamtej strony. Jestem na końcu tego rzędu i zobaczcie, zostały mi trzy oczka, trzy, trzy, trzy słupki mi zostały, czyli e, zostały mi trzy oczka, to jest jedno, drugie i trzecie. I robimy teraz oczko do góry, pomijam to jedno, wkłuwam się w kolejne i robię w ostatnim dwa oczka. I teraz robimy kolejny rząd. Znowu sobie robimy nasze dwa oczka, dwa słupki w jednym oczku. Znowu robimy jeden słupek i teraz robimy oczko do góry. I teraz tak, pomijamy to oczko, zobaczcie, tu jest oczko. Wbijamy się tutaj w tą nitkę. Właśnie tutaj. Może być ciężko, można sobie tam pomóc palcem. I robimy słupek. I jedziemy sobie dalej do końca. Czyli słuchajcie, zasada jest, zasada jest prosta. Na samym początku zawsze robimy dwa słupki w jednym oczku plus jeszcze jeden słupek i dopiero wtedy robimy to nasze, tą naszą przestrzeń tutaj. Zobaczcie, to samo jest z tej strony. Tutaj najpierw musimy się wbić w tą naszą nitkę. Jeżeli jest Wam ciężko, pomagamy sobie paluszkiem. Wbijamy się w tą nitkę, przerabiamy to oczko i dopiero teraz, zobaczcie, mam trzy oczka na końcu i dopiero teraz robię oczko do góry, pomijam jedno oczko i wkłuwam się w kolejne. I znowu dwa oczka na końcu. Słuchajcie, tak aby z jednej i z drugiej strony to wyglądało tak samo. Tak to wygląda. I tak, słuchajcie, teraz będziemy sobie dziergać parę rzędów do góry. Cały czas powiększając i cały czas robiąc ten nasz tutaj wzorek. No i zobaczcie, tak to u mnie wygląda.
To jest praktycznie cały nasz przód. I teraz powiem Wam, e, mamy w całości dwadzieścia pięć rzędów, licząc od dołu. Mamy trzydzieści dziewięć słupków tutaj. Pamiętajcie, że te oczka łańcuszka tworzą również nam słupek, czyli mamy trzydzieści dziewięć słupków, e, plus te dwie przestrzenie, czyli tutaj te dw-, dwie dziurki nasze. Em, co jeszcze? No nie wiem, może Wam powiem, ile to w centymetrach jest. Może ktoś używa innej nitki po prostu. E, więc tak, na górze mamy około dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech centymetrów i długość to jest jakieś dwadzieścia centymetrów. Dobra, i teraz tak, będziemy, to już, to już generalnie jest cały nasz, nasz przód, prawie cały, e, ponieważ jeszcze będziemy oczywiście wszystko obrabiać. E, więc jeżeli, e, ktoś z Was chciałby zrobić rozmiar większy albo, e, no nie wiem, bo na mnie takie są akurat dobre. No ja myślę, że to dla mnie to takie, taka S K, taka M K, więc jeżeli ktoś chciałby zrobić rozmiar większy, to po prostu robi więcej jeden czy dwa rzędy, aby te majteczki były troszeczkę głębsze. Em, co jeszcze? Pamiętajcie, że na górze będziemy jeszcze obrabiać, więc na górze będziemy robić dwa rzędy półsłupków, e, co odpowiada jednemu rzędowi słupków. Dobra, teraz, e, tą część już zostawiamy i będziemy ucinać naszą niteczkę. Przeciągamy ją przez tą naszą tutaj dziurkę, która nam powstała. Zaciągamy i już nie musimy się tym martwić. Dobra, będziemy teraz działać z tej strony i robimy to w taki sposób, że robimy nasze magiczne kółeczko, wkładamy szydełko i będziemy się wbijać tutaj w to pierwsze oczko, tutaj gdzie jest ta nasza pętelka. To jest dokładnie tu. Więc uwaga, bo będą ruchome oczka. I przyciągamy nitkę przez to oczko plus przez oczko, które jest tutaj na naszym szydełku. Zaciągamy sobie wszystkie oczka. Robimy oczko do góry i robimy już nasze słupki. Przechodzimy do następnego oczka i robimy nasze słupki aż do końca tutaj rzędu. Dobra, zrobiłam już ten, a, rząd. Przechodzimy do kolejnego. Przy kolejnym Już będziemy powiększać i robimy to wszystko półsłupkami, czyli tak jak z tamtej strony robimy tutaj dwa, pół, dwa półsłupki w jednym oczku i jedziemy sobie cały tutaj nasz rząd do końca i robimy kolejne, e, dwa półsłupki w ostatnim oczku. I generalnie, bo ja już Wam tego pokazywać nie będę, ponieważ to będzie wyglądało zupełnie tak samo. Z drugiej strony robimy to samo, co z tej strony, z tym, że półsłupków robimy o wiele więcej. Tutaj było osiem rzędów, ale z tej strony ja, zrobi, ja zrobię około jedenastu. I później znowu schemat będzie szedł w ten sam sposób jak tutaj, czyli najpierw ten rząd słupków, później już rząd słupków z naszym wzorem i robicie tak dużo tych rzędów, ile potrzebujecie. Zobaczcie, tak to u mnie wygląda. Mam już przód i mam już tył. I teraz tak, tych półsłupków tutaj zrobiłam jedenaście, później mamy jeden rząd samych słupków, a później mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście rzędów aż na tył. Ja mam trochę duży tyłek, więc potrzebowałam trochę tych rzędów zrobić, dlatego przymierzajcie, e, je podczas robienia. Może Wy nie potrzebujecie aż tak dużo, a może potrzebujecie więcej. Dobra. Będziemy teraz robić dalej. Będziemy teraz obrabiać, e, całe nasze majteczki dookoła i będziemy to robić półsłupkami. Robimy to w taki sposób, że robimy teraz właśnie oczko do góry i tutaj wkłuwamy się i robimy nasz półsłupek. Już wiemy, jak robić półsłupek, więc myślę, że nie będzie problemu. I teraz w każdym takim oczku robimy półsłupek. Dokładnie w ten sposób. I tak jedziemy sobie dookoła naszej robótki. Robimy sobie półsłupki. Tak robimy sobie do, dookoła. Słuchajcie, zrobiłam cały jeden tutaj bok. Jestem tutaj z drugiej strony i żeby zmienić, żeby przejść tutaj na tę stronę, robimy to w taki sposób, że robię sobie oczko do góry i już jestem z tej strony i już się wbijam w moje oczka. I w ten sposób robimy aż do końca rzędu, czyli dotąd. Zobaczcie, ja już zrobiłam wszystko dookoła, półsłupkami i jestem na samym końcu tutaj. Tutaj wbijam się w moje pierwsze oczko i robię oczko ścisłe, czyli wbijam się w oczko i przeciągam nitkę przez dwa oczka równocześnie. Teraz będziemy robić nasze wiązania. E, wiązania robimy w bardzo prosty sposób. Jesteśmy z tej strony i rozpoczynamy z tej strony. Robimy sześćdziesiąt oczek łańcuszka. Oczko łańcuszka już wiecie, jak robimy, czyli po prostu robimy sześćdziesiąt oczek łańcuszka.
Mam już moje oczka łańcuszka i teraz będziemy robić w tych oczkach półsłupki. Nie wbijamy się w to pierwsze oczko, ale w to drugie i robimy półsłupek. I tak wszystkie oczka nasze przerabiamy, aż dojdziemy do samego końca tego łańcuszka. Zobaczcie, już tutaj skończyłam robić cały ten mój, to moje wiązanie jedno. Wkuwam się tutaj w moje oczko pierwsze i robię półsłupek i tymi półsłupkami tutaj już wkuwam się w te moje oczka e, tutaj, które powstały z ostatniego rzędu. Tymi półsłupkami jadę sobie do tego końca i robię sobie takie samo wiązanie jak tu. Później do tego końca i później do tego i spotykamy się na samym końcu tutaj. Zobaczcie, ja już skończyłam. E, zrobiłam tutaj dookoła moje półsłupki wszędzie oraz wszędzie zrobiłam wiązania. E, no i co? No i tak to wygląda. E, cały nasz dół. E, pochowałam już również nitki. E, także tyle. Powiedzcie mi, czy ten film Wam, e, je, e, czy ten film Wam się podobał, czy był przydatny. E, dajcie mi znać w komentarzach e, na dole. E, no i tyle. Pozdrawiam Was. Hej!